Zaznaczmy nowe punkty w układzie współrzędnych. Pierwszy punkt o współrzędnych 3, 0. Tutaj mamy to miejsce. Następny punkt o współrzędnych 5 minus 3. 5 minus trójka jest tutaj. I teraz przez te punkty prowadzimy prostą. No, tak mniej więcej to wygląda. Dobra. To jest wykres funkcji f. I naszym zadaniem jest wyznaczenie wartości tej funkcji dla x równego 1 oraz dla x równego 7. X równy 1 jest tutaj, więc tą współrzędną musimy przenieść na wykres i widzimy, że ten punkt będzie odpowiadał y równemu 3, więc tutaj wpisujemy trójkę. Następnie x równy 7 jest tutaj. I widzimy, że ten punkt odpowiada y równemu minus 6. No i cóż, to tyle. Mamy zrobione kolejne zadanie. Pa, pa!